Dobra, widzowie, wyjeżdżamy, stanę se pod jakąś bramą tu, że, że, no bo swojego domu nie pokażę oczywiście. Wyjedziemy sobie rowerkiem. <laughs> Eee, niedawno odcinek wleciał, no i startuję z tego samego miejsca. Widzowie, no i dzisiaj lecę po... No, tysiąc subów robię tak, kiedy na... No. Dzisiaj robimy tysiąc subów pod tym odcinkiem. O, widzowie, znowu, znowu tyle jaram. Znowu, znowu tyle jaram. Znowu, znowu tyle jaram. Pojedziemy sobie na plac, widzowie. Teraz już wiesz, kiedy zobaczyłem cię, szybciej zabijam, to wszystko się pozmieni. Więcej. B M A bokiem lata, ona mówi na mnie tak. Ona mówi na mnie baba. Jak chcecie, widzowie, więcej takich odcinków, to... O kurde, ale wy... Ej, widzowie! Musimy się wrócić do domu. Kurde, burza idzie! No nie! Zmoknę cały. A ja kasku nie mam i w ogóle nie jestem ubrany, widzowie. O, nie mam nic armatywny, tylko patrz, zaraz wam pokażę mój outfit. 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 Nie umiem gadać. Już tak wieje. Pokażę wam siebie. Patrzcie, jak ja wyglądam, widzowie. I jeszcze klapki mam do tego. Nie? Fajnie, strasznie. Teraz już wiesz, kiedy zobaczyłem cię, szybciej zabiło mi serce. Mówię to do kogoś z was. Jakby to ktoś oglądał, to... Kiedy, kiedy zobaczyłem cię, szybciej zabiło mi serce. Wszystko się pozmieniało i tego więcej. Yy. Moim Widzowie, nie wiem, co robić, bo nikogo u mnie nie ma w domu, a kluczy nie wziąłem. Bo powiedziałem, po co mi klucze? Yy, ja jak nie jadę na ten. Yy, ja jak sobie jadę nagrywać, widzowie.
No i mówię, na pewno nie będzie padać. Widzowie, na pe- mówiłem, że na pewno nie będzie padać. A zaraz będzie padać, a ja, ma, a ja nie mam kluczy do domu. Ja nagrywam. No i widzicie, widzowie, zaraz zmoknę pewnie. Bo jest naprawdę chłodno. <laughs> Bo pewnie będzie padać. Padać, padać, padać. A jak chcecie daily, widzowie, to dajcie suba i lajka i napiszcie w komentarzu więcej daily. A ja, widzowie, napisz ktoś e, daily albo napiszcie odcinki z gier. I, kto, i więcej lajkowanych komentarzy, e, co będzie miało więcej kom- e, lajków, no to wygra. No i będę to nagrywał, widzowie. Ale oczywiście chociaż jeden subik tu musi wlecieć. Widzowie. No to chociaż dwa, bo odcinki dzisiaj dwa wlatują, to dwa suby albo dwa tysiące. Ej, sorry, pokazałem dwa. Trzy znaczy pokazałem, dwa, tyle. Kur- kurde, widzowie, nie wiem co zrobić. Bo kluczy do domu nie mam. A nikogo u mnie w domu nie ma. Ja na ścieżce się błąkam, widzowie. I to jest mały problem, bo nie wiem gdzie jechać. Albo muszę do kolegi jechać, tam mam dwa kilometry, to tam zajmie mi trochę. Albo nie wiem, co zrobimy. Sawery! E, ten. Znaczy Oskar, pomyliłem się. Nie macie? Nie, no nie gadaj. Jaj se nie rób. Nie macie? Naprawdę? Bo ja zaraz zmoknę, bo nagrywam odcinek. Aha, to fajnie, pozdro. Eee, Boże. Już mnie zimno, mam gęsią skórkę. I nie wiem, co ja mam zrobić, widzowie. No co, zawracamy się, no i czekamy na kogoś, kto przyjedzie. Wypatrujcie, widzowie, S-Line Audi. Albo R S cztery, bo nie wiem, kto przyjedzie. <laughs> S-Line yy, wypatrujcie, albo yy, R S cztery. Albo jeszcze G T R-a. A nie, G T R jeszcze nie jest u mnie. Można tak powiedzieć. Kurde, przerzutki mi się pozmieniały.
Ale wieje, widzowie! Sami to usłyszycie, nie? Ale se pogodę wybrałem. Całe czarne niebo. No i fajnie. Dobrze, że ja mam telefon wodoodporny. To jest akurat git. Tam coś sąsiad krzyczy. Pies pierwszy raz nie szczeka na mnie. Od sąsiada. Kurde! Patrzcie na niebo, widzowie. Ja wolę. Ja wolę. Ja walę, ja walę, ja walę. Widzowie. Ale ja mam żem. Czekajcie, po auto jedzie, to tablica będzie. A tablic nie widać, to możemy dalej nagrywać. Teraz. A widzowie, mówiłem wam, że ja mam zielone włosy? To jak nie wiecie, to już wiecie. Nie zrobiłem tego, że lubię Trzech Króli, bo nie lubię. Tylko zrobiłem to, że nie było niebieskiego, bo miałem na niebieski malować, ale bardziej mi pasuje albo czerwony, albo zielony był do wyboru. A ja z racji, że czerwony tak w miarę lubię, a zielony to prawie mój ulubiony kolor. Kor... Nie umiem gadać. Ko... Kolor. O, dobrze powiedziałem. Jestem w piątej klasie i nie umiem gadać. To jest no, no super. Czy ja powiedziałem właśnie swój wiek? No nie! Pewnie powiecie, że ja jestem w pierwszej, bo gadam jak kidos. I mam metr sześćdziesiąt. No ale no takie życie. Nikt mi prawie nie uwierzy. Tylko moja klasa mi uwierzy. I, i ona. Kiedy zobaczyłem cię, szybciej zabiło mi serce, wszystko się pozmieniało i wciąż chcę tego więcej. Eee, Chcę trzymać za rękę w moim Audi. Dobra, skręcimy se. No i ja mówię wam, koniec tego odcinku. Ja czekam na telefon. No i co, będę sobie tutaj czekał na tym. Tutaj jest, tutaj jest sąsiada, tam sąsiada. No i kurde, czekam, aż dostanę telefon, że niedługo przyjedzie ktoś do domu. <laughs> Wy, ja, wypra ja wypatruję albo S-Line, albo R S cztery. No i to by było wszystko. Dajcie dwa suby i lajka. No i pa!